Trwamy w tym naszym zastanawianiu się nad Słowem. Myśleliśmy już o tym, że Pan Bóg do nas mówi, zapraszając nas. Wczoraj widzieliśmy, o jak ważne, nawet przez noc, przez dzień dzisiejszy przy adoracji, nie jedna, nie jeden z nas mógł poczuć, jak bardzo ważne dla naszego życia Pan Bóg stawia nam pytania w kontekście tego Wielkiego Piątku. A dzisiaj przychodzi czas na pytanie człowieka, bo człowiek też pyta Pana Boga. I dokładnie o tym jest ta dzisiejsza scena, kiedy te trzy niewiasty idą z wonnościami i pytają same siebie, kto nam odsunie ten kamień. Pytają, a pytać można w różny sposób. I to jest pierwsza wskazówka, bo pytać można tak zwyczajnie, z tym znakiem, z tym pytajnikiem na końcu. Panie Boże, jak ja to mam zrobić? Tak jak pytały te kobiety. Ale można też pytać z użyciem wielokropka. Panie Boże, nie da się tego zrobić. Czyli pytać z jakimś zwątpieniem, może z jakąś słabością. I w końcu można też pytać z użyciem wykrzyknika. Panie Boże, jak ja to mam zrobić? Przecież nie mam siły, nie da się tego zrobić. Panie Boże, to niemożliwe. Jak pyta człowiek, jak pytam ja, jak pytasz ty. Jakie są twoje pytania teraz, dzisiaj, wczoraj, jakie będą jutro? Czy więcej tych ze znakiem zapytania, czy więcej tych z wielokropkiem, czyli z bezsilnością, może ze zwątpieniem, a może tych z wykrzyknikiem, tych, w których, mówiąc po góralsku, wadzę się z Panem Bogiem. To pierwsza wskazówka. Druga, wydaje mi się, że zawarta jest w tym paradoksie, żeby nie powiedzieć niedyplomatycznie, w tym trochę głupim podejściu niewiast, no bo one nakupiły, przygotowane się idą i dopiero przy samym końcu zastanawiają się, no ale jak my namaścimy jego ciało, skoro grób jest zamknięty, zatoczony kamieniem. Nierozsądne, mówiąc dyplomatycznie, było to, co zrobiły niewiasty. A jednak one idą, choć są nieprzygotowane, choć tego kluczowego rozwiązania nie mają przygotowanego, choć mówiąc po ludzku, to, co robią, jest bez sensu. Jednak one weszły w to, co przygotował Pan Bóg. Nie pogrzebały go, nie porzuciły tej myśli. One, w przeciwieństwie do tego, co robią apostołowie, o czym mówiliśmy wczoraj, 11 odeszło, czekają, co zrobi Pan Bóg. One nie czekają. One idą, one chcą razem z tym Panem Bogiem działać. I tu też jest dla nas wskazówka, a może nawet wniosek, żeby przychodzić do Pana Boga także, a może przede wszystkim z tym, że ja nie wiem, z tym, że ja mam pytania, że ja mam wątpliwości, że ja się boję, czy dam radę.
Mało tego, Pan Bóg takich właśnie ludzi posyła. Mówi: idźcie, takich nieprzygotowanych, takich nieumiejętnych, takich niezdolnych do tego, żeby doprowadzić sprawę do końca, takich mających mało siły, takich bezradnych, czasami głupiutkich, czasami po ludzku robiących bez sensu. Dla Pana Boga to nie ma żadnej różnicy. Dla nas czasami to jest opór i wiele razy mówimy: Panie Boże, jeszcze nie, bo nie jestem przygotowany. Pytanie, czy warto? Pytanie, czy czasami Pan Bóg właśnie w tym nieprzygotowaniu, w tej nieumiejętności albo takich głupiutkich nie chce nas posłać. I ostatnia rzecz, bardzo mnie fascynująca, za każdym razem, kiedy to czytam, jak ten anioł, potem zresztą sam Pan Jezus też to potwierdzi, mówi: niech idą do Galilei, żeby apostołowie cofnęli się tam do początku, gdzie wszystko wystartowało, gdzie to głoszenie Ewangelii się rozpoczęło. Po co? Po to, żeby jeszcze raz sobie to przypomnieli? Po ludzku tak, ale nie po Bożemu, bo teraz na wszystko mają popatrzeć po Bożemu, z Bożej perspektywy. Tak, jak patrzy na to Pan Bóg. I to jest wskazówka dla nas, zwłaszcza wtedy, gdy mamy pytania, zwłaszcza wtedy, gdy pytamy Pana Boga z wykrzyknikiem, z niepewnością, z wadzeniem się albo ze zwykłą niewiedzą. Żeby popatrzeć też, a może przede wszystkim tak, jak patrzy Pan Bóg. Zobaczyć, pomimo mojego nie wiem, nie umiem, nie dam rady, wydaje mi się to bez sensu, bo być może Pan Bóg już ma gotowe rozwiązanie.